Nie zapomnijcie o śpiewaniu podczas robienia pierniczków, bo Jowitka mi tu do ucha nuci. I tak będę przeszkadzał co chwilę. Witajcie. Dzisiaj w mojej kuchni mam zaszczyt gościć już po raz drugi wyjątkowego gościa. Jest nim Jowita Woszczyńska. Myślę, że pamiętacie, co robiła Jowitka, jak fajnie ten odcinek wyglądał. Dzisiaj wyjątkowy temat. Bardzo wdzięczny do twojej profesji, tak? Halloween. Lubisz ten temat?
Bardzo lubię. Jest kolorowy i możemy przygotować coś prostego, co będzie jednocześnie ładną dekoracją stołu.
Ja przygotuję ciasteczka, a Jowitka zajmie się dekoracjami. Do dużej miski wsypuję sobie wszystkie składniki. Mąka, przesiana oczywiście, przesiany cukier puder. Dodamy odrobinę cynamonu, trochę przyprawy do piernika, odrobinę proszku do pieczenia, żeby były takie bardziej pulchne masło, jeszcze miód. Jowitka, wiem, że bierzesz udział w mistrzostwach właśnie w tematyce sugar craftingu i w dekoracji tortów. Bierzesz udział w Mistrzostwach Polski. Masz już na swoim koncie brązowy medal w Mistrzostwach Świata w Mediolanie. Wiemy już, że wygrałaś eliminację znowu do Mistrzostw Świata. Jak to wygląda? Ile czasu się przygotowujesz? Jak się przygotowujesz? Opowiadaj, a ja będę robił.
Jest projekt, nad którym przez jakiś czas pracuję, dopracowuję go. No i w zależności od tego, jak jest on skomplikowany, tyle czasu muszę poświęcić. Tym razem było to 5 miesięcy.
Ciasto już zaczyna mi się łączyć. Zagnieciemy ciasto i zawiniemy w folię. 30-40 minut ciasto w lodówce odpocznie, a ty w tym czasie pokażesz widzom, jak zrobić lukier.
Okay.
To co, Jowitka? Wszystkie składniki masz już przygotowane.
Tak.
Opowiedz, co będziesz robiła?
Przygotujemy lukier królewski. Ja wiem, że lukier to wydaje się prosta sprawa. Wystarczy wymieszać cukier puder z wodą ciepłą i mamy lukier, ale jeżeli chcemy uzyskać jakiś fajniejszy efekt, lepiej jest przygotować lukier królewski na bazie białka. Zaczynamy od tego, że cukier puder musi być porządnie przesiany przez sitko.
Bardzo drobne sitko.
Dobrze, żeby był gładko zmielony, żeby nie było żadnych grudek, żeby nie był wilgotny. I białko, lukier na najniższych obrotach ucieramy przez jakieś 7 do 10 minut. I na koniec ucierania tak po około 7 minutach kilka kropli albo octu, albo soku z cytryny. I kiedy ucieramy lukier, nie używamy rózgi, bo rózgą napowietrzymy lukier i zrobi nam się bardziej beza niż lukier.
Ty sobie tutaj barw lukier, a ja już wezmę, wyciągnę ciasto na ciasteczka i będę już rozwałkowywał i wycinał kształty.
Najlepiej do barwienia lukru użyć barwników w żelu, bo one nam nie rozrzedzą tego lukru i będzie miał piękny kolor, a wystarczy tylko odrobina. Moja rada, jeśli chodzi o barwniki w żelu, warto kupić tylko podstawową gamę kolorów i samemu mieszać. Nie trzeba kupować wszystkich odcieni, tylko po prostu z podstawowych kilku kolorów zmieszać sobie już, jaki tam potrzebujemy. Ja na przykład teraz zrobię fioletowy, ale w cieplejszym odcieniu, więc dodam trochę różu. Nabieramy wykałaczką, starczy kropelkę. To zależy, jak intensywny chcemy uzyskać kolor. I teraz dodamy jeszcze różowego koloru.
Pierniki gotowe. Piekarnik 180 stopni. Słuchajcie, bardzo ważna teraz informacja. Jeżeli chcemy robić ciasteczka w różnych kształtach, to musimy pamiętać, żeby na jednej blaszce dobrać mniej więcej te same rozmiary pierników.
Tak.
Czas pieczenia od 8 do 14 minut nawet. Dobra, to co, Jowitka, masz już kolorowe?
Okej. Tak.
Pierniki się pieką. Słuchaj, chwilę czasu mamy. Poopowiadaj, jak to jest z tymi przygotowaniami do mistrzostw, tak?
O, mistrzostw.
Czy to wygląda tak jak u typowych sportowców?
No, trochę podobnie, bo no jest ten wysiłek, ten stres, ta energia, którą w to wkładamy i co, zaczynam od tego, że próbuję najpierw jakichś różnych szkoleń. Jeszcze zanim zacznę przygotowywać konkretny tort, to uczę się nowych technik, które mogę wykorzystać, bo z miesiąca na miesiąc powstają nowe pomysły i sugar crafting się bardzo szybko rozwija. W ogóle nie stoi w miejscu, dlatego cały czas trzeba się doszkalać.
Smak też jest bardzo wysoko oceniany, tak?
Bardzo, bo to jest 1/3 oceny.
Jaki jest temat tych mistrzostw i co chcesz pokazać? A ja już będę wyciągał ciasteczka.
Temat jest tak, jest na tyle ciekawy, że każde państwo przygotuje coś innego, no bo tematem jest tradycja i kultura w naszym narodzie, więc liczę na to, że każdy tort będzie inny.
Dobra, wyciągamy. Słuchajcie, ciasteczka nam stygną. Jowitka, gotowa już jesteś?
Tak. No to co, zaczynamy od tego, że przygotowujemy sobie woreczek do lukru i ja zawsze pracuję na takich małych tubkach, bo jest mi po prostu wygodniej. Żeby taką tubkę przygotować, potrzebujemy folię spożywczą, którą docinamy w takie trójkąty i składamy w rożek. I sklejamy taśmą klejącą. I taki rożek napełniamy lukrem.
Jeżeli nie mamy takiej folii spożywczej, to możemy wykorzystać papier do pieczenia.
Pergamin.
Zobaczcie sobie w trikach, ja robię kornety do dekorowania czekoladą. To jest dokładnie ta sama technika, tylko Jowitka używa folii, a ja używałem papieru pergaminowego, bądź jak kto woli, papieru do pieczenia.
Tak. Jak pracujemy na ciasteczkach? Obrysowujemy Zarys, który chcemy wypełnić i od razu przystępujemy do wypełniania. Tylko zanim zaczniemy wypełniać większą powierzchnię, nacinamy drugi raz. Teraz trzeba czekać. Każda kolejna część musi przeschnąć, żeby można było dodać kolejną.
A to może w międzyczasie byśmy zrobili z wykorzystaniem mas, co?
Tak.
Ja wam tylko wspomnę o tym, że teraz w Lidlu jest fajny tydzień, bo jest tydzień z produktami cukierniczymi. Możemy naprawdę znaleźć dużo, dużo fajnych rzeczy, między innymi masy cukrowe, których będziemy dzisiaj używać. Nie wiem, czy zauważyliście, ale Jowitka nie używa cukru pudru do podsypywania, tylko delikatnie używa mączki ziemniaczanej.
Tak, bo kryształki cukru pudru często niszczą masę cukrową i rysują ją. Teraz wycinamy w ten sposób, albo możemy jeszcze użyć folii spożywczej, żeby był ładniejszy efekt.
Przez wycinanie przez folię zaokrągliły się bardzo ładnie rogi. Ja jeszcze wspomnę o tym, że w tygodniu cukierniczym mamy dostępne w Lidlu nie tylko masy cukrowe, ale są jeszcze posypki, dekoracje.
Troszkę dosłownie lukru i przyklejamy.
No.
O, i możemy jeszcze przykleić jakieś kolorowe posypki.
To właśnie te posypki, o których mówiłem.
Jak przyklejamy posypkę? Najlepiej pincetą.
No tak. Mamy nietoperza.
Dynia.
Dynia. Ta foremka jeszcze przed odcinkiem była kółeczkiem. Jowita ją zmaltretowała i zrobiła z tego kółeczka właśnie krzywą dynię i wygląda fajnie, nie? Nawet jabłko można było z tego zrobić. Robisz w domu dekoracje na Halloween? Przygotowujesz się do tego święta w jakiś sposób?
Tak właśnie ciasteczka to jest ta rzecz, którą można co roku zrobić inną, jakąś ciekawszą, a tak to powtarza się co roku wycinanie dyni z dziećmi po prostu.
Zobaczcie, Jowitka będzie modelować tą dynię, dlatego ta masa jest zdecydowanie grubsza niż mogłaby być.
Zaznaczymy kształt, takie, tak jak dynia ma, patyczkiem.
Zobaczcie, jakie te ciasteczka są słodkie, jakie te nóżki od pająka delikatne. To naprawdę trzeba mieć bardzo, bardzo dobry wzrok i taką pewną rękę, żeby zrobić takie naprawdę super detale. Także zobaczcie, parę minut i zobaczcie, ile Jowitka zrobiła pięknych, pięknych pierniczków. A tutaj co robisz? Bo to chyba nie wygląda jak ciasteczko czy pierniczek.
Niespodziankę dla widzów. <laughs> Małą dynię z masy cukrowej.
Ty już ją chwilkę męczysz, to może ja wam nie będę przeszkadzał.
Tak, już. Tak.
Weźcie, popatrzcie na szczegóły. Jowitka najpierw ulepiła kulkę i męczyła. Myślałem, że zagniata masy będzie odkładać, a ona już tutaj, zobaczcie, działa z dynią.
Mhm. Tak. Bo z tej masy nie tylko możemy przygotować właśnie takie obłożenie ciasteczek, możemy sobie też zrobić dekorację jakiegoś ciasta.
Zobaczcie, to jest niesamowite. Jowita opowiada, mówi coś, mówi i tu naprawdę już powstała piękna dynia.
Śliczna. To co? Będzie to jako dekoracja. Myślę, że jako fajna dekoracja do ciasteczek, co? No zobaczcie, czy nie są piękne. To co, my nasze ciasteczka i piękną dekorację na Halloween mamy gotową. Oczywiście zapraszam Was do naszej playlisty z przepisami halloweenowymi. Tam znajdziecie na pewno coś dla siebie. Każdy znajdzie tam coś dla siebie. Myślę, że te propozycje dzisiejsze i te, które mieliśmy wcześniej, cieszą się dużym powodzeniem. To co? Łapki w górę, czekamy, jeżeli się podobało. Zaznaczcie sobie dzwoneczkiem, żebyście wiedzieli, kiedy się nowy odcinek pojawił. I do zobaczenia w następny poniedziałek, środa, piątek po 16:00. Dzięki, do zobaczenia, cześć.
Widzenia.